A ja nie słyszę tej muzyczki, bo sobie wyciszyłem, czekaj. No, zielony perkele we mnie wjechał.
Walnij zara. Odcinę ma. O kurde, ale jedzie. Na zakręcie się teraz wywali. No a jak? No jak? Wywali się! Ale walnie! Ale leci. Nie ma szans, nie wyjdzie z tego. Jak on to daje radę jeszcze?
Czekajcie, trzeba być brawo.
Tak, serca. Ale
Ale tego dużo.
Dobrze, moi drodzy, druga tura. Wersja mamy i do dzieła.
Kurde! Ja go wywaliłem, żeby nie miał ten.
A kto mnie znowu wywalił?
No ja, bo przecież pan przyszedł dzięciole.
To nie Bigasi?
A, no tak.
Dobra, zaraz. No jedziesz, no. Bo to zakłócacie tak, zakłócacie tymi wariatami swoimi. A jak? Co?
Wariatami!
To niemożliwe, to przez pogodę.
Wszystko jest możliwe. Słuchajcie, jesteście jedyną klasą, która...
Ale to przez tą pogodę, proszę pana.
Ale nie przez tą pogodę, jesteście jedyną klasą, którą ja prowadzę, która zakłóca zajęcia. Mi to nie przeszkadza, bo to jest WF, ja już wam powiedziałem. Ale jesteś jedyną, ja wiem, kto to jest. Ja wiem, bo ja mam to wyłapane, także ja sobie dotrę do tych osób, ale to już spokojnie na godzinach wychowawczych ewentualnie, bo jesteście jedyną grupą i to jeszcze ósma klasa.
Jutro mamy.
Prowadzi się czwarte klasy, piąte, szóste, siódme, ósma klasa po prostu i to jeszcze moja Cały czas po prostu, jak nie to, to to, jak taką dziecinadę. A ja wiem kto. Wyobraźcie sobie.
Wiktor jest, to mogę tam
Także ja spokojnie do tych osób dotrę.
wyciszyć.
Nawet zdjęcia mam porobione na komputerze, wyłapane osoby, które zakłócają, które tutaj deorganizują lekcje. Mi to nie przeszkadza, niech sobie dalej się bawcie, ale po prostu, ja po prostu wiem kto. I jak będziemy dyskutować na ten temat, to wtedy tutaj się odpalę. Także jeszcze raz uruchamiam, a wy się dalej bawcie, bo myślicie, że to nie jest do złapania. Jest do złapania, ja już mam sprawdzone. Także. I to tylko na 8 AB, tylko co to się dzieje. Dziwne, że tylko na 8 AB. Tyle klas się uczy. A my jak małe dzieci po prostu.
No. Wiktor Payday?
No ale to co zrobić? No.
Nie.
Ale ja już zacząłem.
Widać?
Dobra, potem.
Da, to zaczynam sam.
Tak.
No, to
Plecy proste. Kolano w górę. Jeszcze 4. Wyżej ręce. Uwaga, dwa ugięcia. Step touch. Ciągnij brzuch. Jeszcze 8. I druga strona, druga noga, ręka w górę. Wysoko, ręka prosta. Świetnie. Kolano. 4.
Serio, Wiktor? Mamy zwykły karabin.
I wyżej ręce.
Nie wiem.
No, jest dobrze jadę?
Ręce nad głową.
Daleko jeszcze, czy nie?
4, 3, 2. Uwaga, dwa ugięcia. Podwójny step touch.
Daleko czy nie?